Taki szlak, takie widoki, taka moja żona.
Pokaż mi, jak ja w tej opasce, bo to jest nasz takiego.
O tak wyglądasz w tej opasce. Pewnie to w film wrzucę też.
Dobrze.
To się wytnie. Cześć, siemano.
Cześć.
Witamy Was z przełęczy Przegibek w Beskidzie Małym. I idziemy na Czupel. Najwyższy, najwyższy szczyt należący do korony gór Polski. Oczywiście. Samochód został gdzieś za nami. No to idziemy. I Mariola się uzbraja. Jezioro tam się przebija. I miasto. I taki widok na miasto. Bielsko Biała. I taki ładny szlak przed nami. Pół godziny drogi i doszliśmy, nie wiem, do takiego rozwidlenia szlaków. Tam idzie żółty. My idziemy niebieskim w tą stronę, do schroniska na Magurkach. Wyjechaliśmy z domu pół do ósmej. Jest tutaj prawie pięćset kilometrów od nas. Niestety po bułce tylko się udało zjeść i po batoniku. Tak dobrze się jechało autostradą w kierunku Śląska, że nawet nie było gdzie zajechać. Także my musimy zjeść sobie jakieś śniadanie. <laughs> Mamy już dwunastą i idziemy. A schronisko na Magurkach piętnaście minut. No to idziemy niebieskim. Zjeść coś w końcu.
Muszę się obsmarować.
Jak to w górach. Raz ciepło, raz zimno.
A dzisiaj wieje.
Ale mam czapkę grubą.
To bardzo.
Ale jest fajnie.
Jagodzisko piękne.
Szlak wymagający bardzo nie jest. Start był taki stromo pod górę, a teraz łagodnie sobie idziemy. A jest naprawdę ekstra. Taki szlak, takie widoki, taka moja żona. Idziemy chyba wierzchołkiem góry cały czas, bo tam już widać się teren zaniża. Tam też. A pogoda jak w końcu października.
Tak jak w błocie
Patrzcie, co trafiliśmy. Szybowiec leci. W Przegibkach na przełęczy na znaku było do schroniska na Magurkach godzinę. My bez kondycji zrobiliśmy to w czterdzieści pięć minut. Nie jest źle. Trafiliśmy na chyba trochę dzieci. Teraz idziemy coś zjeść. No i Beskid Mały, pasmo Magurki. Gdzie my jesteśmy? Szybko, szybko, szybko znaleźć.
Tu.
A tu, no właśnie, jest czu-, czupelek jest. Jest czupelek. Wszędzie podają dziewięćset trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, sześć, a tu jest dziewięćset trzydzieści.
A jesteśmy w tej chwili.
Jesteśmy tu.
Startowaliśmy od...
A tu w Przegibkach byliśmy. Wychodzimy ze schroniska. Grochóweczka i barszcz ukraiński był super. I herbatka z cytryną. No idziemy dalej. Tak pięknie. O, i szybowiec znowu.
O ten sam.
No ten sam pewnie. Tam sobie lata. I znowu trzeba było w czapkę wskoczyć, bo tu raz wieje, raz nie wieje. Czyli piętnaście, piętnaście idziemy od schroniska.
Pewnie pół dwie godziny. piętnaście.
Takie z nas podróżniki, że rzadko używamy map.
Poznań. Się kierujemy.
No ale szlak nie ma co narzekać. Tu, tu, tu. Dobrze oznaczony i opisany.
I opisali.
<clears throat> Jak widzieliście na poprzednich naszych filmach, często się zastanawiamy jak iść, a tutaj dawało radę.
Patrz, szałas.
Schron sobie ktoś tu budował. <laughs> Czyżby to skrzyczne przed nami?
Hmm. Mamy piękną polską złotą jesień.
W górach, w górach jestem.
Cudownie. W górach dodatkowo. Przepięknie. Polecam.
Patrzcie, jakie widoki jesienne. Mega.
Chyba koniec. No to jesteśmy w Beskidzie Małym, na najwyższym szczycie. Na najwy...
Zaliczanym do korony gór. Czupel dziewięćset trzydzieści trzy metry nad poziomem morza.
Od przełęczy Przegibek zajęło nam to dwie godziny z zupką pyszną na Magurkach w schronisku.
Polecamy.
A dystans, jaki pokonaliśmy stamtąd, to jest pięć kilometrów. Pieczątki niestety nie ma, ale my i tak nie zbieramy pieczątek. Dokumentujemy to w inny sposób. Także mamy kolejną koronę. Jest już to nasza ósma na podróżach.
Polecamy. I chyba najłatwiejsza trasa, jak do tej pory byliśmy z koron.
Nie no, Łysica jest łatwiejsza.
Nie, to <laughs> dla mnie to.
Początek bardzo ostro pod górę się idzie, a później już bardzo łagodnie.
Żadnego śmiesznego nie było nagrane.
pięć minut dla fotografa było na Czuplu dziewięćset trzydzieści trzy i wracamy do Przegibek.
Zdobyte.
Tak, Przegibek? Przegibki były.
Tak.
I jedziemy do hotelu. Ależ mega tam jest.
Widać, jak auta jadą.
Jakiś ślimak przed nami. Oczywiście drogowy. <laughs> Troszkę wieje. Pod schroniskiem można się zagrzać. Odymić trochę. Dwie godziny pięćdziesiąt minut i mamy osiem kilometrów. Nad morzem fajnie, ale w górach jest fajniej.
Zgadzam się.
Cisza, spokój. Tak jak teraz jeszcze po sezonie. Mamy piątek. Miodzio. Szlak pusty, jak widać. Turystów można liczyć na jednym ręku.
Zapraszamy do oglądania, komentowania, lajkowania i subskrypcji naszego kanału na podróżach.
Trochę się wiatrzysko uspokoiło, bo tam wysoko to wiało, ależ tu jest normalnie. Tak jest. Szkoda, że wy to inaczej będziecie widzieć, bo na żywo to jest mega. Mega widać na żywo. O, jest fajnie. GoPro się nareperowało. <laughs> Nie działał mi tamten monitor. Trochę miałem nerwa, ale działa. O! I ostatnie stromizny. I auto, i parking. Prawie kończymy podejście dzisiejsze. Znaczy podejście, podejście już było. Powrót robimy. <laughs> Prawie dochodzimy już do parkingu. I tu zapraszam do obejrzenia naszej przedostatniej korony, czyli Lubomir. Link macie tu gdzieś u góry. Wam się wyświetli. I życzymy miłego oglądania. Mamy parking, stoi nasza strzała. I tu w tym miejscu kończymy naszą podróż, która nam zajęła trzy godziny dwanaście minut i dystans dziesięć kilometrów. No i oczywiście wleciała ósma korona na podróżach. I do zobaczenia na kolejnej podróży. Cześć.
Cześć!